No hej, witam Was z powrotem i witam Was dzisiaj w drugiej części kolekcji kosmetyków. Dzisiaj pokażę Wam bronzery, róże i rozświetlacze. No to przechodzimy sobie do rzeczy. Jako pierwsze pokażę Wam paletkę od Golden Rose, która prezentuje się tak. Jak możecie zobaczyć, mamy tutaj trzy różne odcienie. Jak widzicie, niespecjalnie ją używam, ponieważ kolory mi niekoniecznie pasują, także na razie sobie leży i czeka na swoją kolej. Może mi się w końcu odmieni. Co to się stało? O. No to jak jesteśmy przy paletkach, to pokażę Wam moją ulubioną. Jest to już któreś opakowanie z kolei. Oczywiście jest to paleta do konturowania Wibo. Proszę bardzo. Prezentuje się w ten sposób. Rozświetlacz, róż i bronzer. Bronzer jest bardzo ładny, delikatny, nie zrobimy sobie nim krzywdy, ale róż naprawdę dla mnie robi całą robotę tutaj. Zaraz wam może pokażę swatch. Tutaj mamy rozświetlacz, tutaj mamy róż. Zaraz Wam pokażę. O, czekajcie chwilę. Tak się prezentuje rozświetlacz. Zobaczcie, jaki piękny efekt tafli robi, pięknie się mieni. A tutaj mamy róż, który po prostu mieni się na złoto. Nie wiem, ciężko mi to złapać, ale naprawdę jest po prostu moim ulubieńcem i zaraz wędruje w mojej kosmetyczce do używania codziennego. I trzecią taką moją paletką do konturowania jest to Rimmel. Ja mam w numerku zero zero dwa. Oczywiście wszystko Wam na dole podlinkuję, to co uda mi się znaleźć i napiszę Wam kolory. Tutaj również mamy róż, rozświetlacz i bronzer. I zaraz też Wam pokażę swatchy. Zresztą będę się starała pokazywać Wam swatche wszystkiego, bo myślę, że to całkiem inaczej wygląda niż w opakowaniu. A myślę, że chyba fajnie sobie zobaczyć, jak to się mniej więcej prezentuje. Jak widzicie, tutaj jest rozświetlacz, który jest bardzo słaby. Róż, który moim zdaniem ma dosyć ładny kolor i bronzer jest taki dla mnie średni. Także ja nie bardzo lubię tą paletkę. Jedyne co, to tylko ten róż. Wydaje mi się całkiem, całkiem. No nie wiem, jeżeli miałyście tą paletkę, to dajcie znać, czy tylko w tej konkretnej jest ten rozświetlacz taki słaby, czy te inne paletki też tak mają. Ja za nią niespecjalnie przepadam.
No to jeżeli jesteśmy przy bronzerach, to mam tutaj też Lovely High School Star. Jest to bronzer z takimi, nie wiem czy to będzie widać, z drobinkami mieniącymi się, więc na razie go nie używam. Myślę, że on będzie dużo lepszy latem, kiedy będziemy troszkę bardziej opaleni. Myślę, że wtedy się dużo lepiej sprawdzi. A mamy tutaj napisane, że jest to satynowy bronzer do twarzy i ciała o aksamitnej formule. Nadaje efekt skóry muśniętej słońcem o naturalnym wyglądzie. Także z tym sobie poczekam do lata i wtedy zobaczymy. Tutaj mam również duo do konturowania od Bell. Jest to takie duo, widzicie, mamy tutaj puder brązujący i jasny puder. On chyba też występuje tylko w jednym kolorze. Jest to zero jeden i zero dwa, chyba jak się nie mylę. Dokładnie Wam napiszę wszystko na dole. Możecie go jeszcze dorwać w Biedronkach albo na stronie Bell. Już go używałam kilka razy i tego ciemnego i powiem Wam, że jest super. Także jeżeli jesteście początkującymi osobami tak jak ja, to nie zrobicie sobie nim krzywdy, a możemy sobie bardzo ładnie podkreślić rysy twarzy nimi. I tutaj mamy dwa ostatnie. Jest to City Bronzer od Maybelline w numerku zero dwieście chyba. Zaraz zero dwieście w dwieście. E, bardzo fajny, tylko niestety mi często robi plamy. Nie wiem, może po prostu ja jeszcze nie mam wprawy do używania bronzeru, ale wiem, że muszę kupić jaśniejszy kolor. No chyba że ten po prostu zostawię sobie na lato, bo chwilowo jest za ciemny. I jeden z nowszych bronzerów mojej kolekcji Lovely Pink Army. Mamy tutaj bronzer do twarzy o delikatnej pudrowej formule. On ma tutaj takie bardzo ładne tłoczenie. Także teraz też wędruje do kosmetyczki i będzie testowany. Jeśli chodzi o róże, to mam trzy. Pierwszy mój ukochany, to już jest też chyba któreś opakowanie, Bourjois w numerku dziewięćdziesiąt pięć. Mamy lusterko, mamy dołączony pędzelek, ale rzadko go używam. Tutaj no niestety dziabnęłam go sobie paznokciem, ale to nic. E, piękny kolor, ładnie się mieni na policzkach, po prostu pachnie cudownie. Także to jest po prostu mój hit hitów, ulubieniec roku i w ogóle wszystkiego. Kolejny świetny róż Max Factor Facefinity w numerku chyba zero pięć. On jest też taki różowy, nie wiem czy to będzie widać dobrze, ale on tutaj się mieni też na złoto. Ten róż daje bardzo delikatny efekt na policzkach. Są ślicznie rozświetlone, podkreślone, ale naprawdę jest wart, żeby go sprawdzić.
I nowy nabytek Miss Sporty Instaglow. Powiem Wam, że tak popatrzyłam na kolor, mówię, a, ale był na jakiejś promocji, mówię, a wezmę do testu, wiecie. Wkręciłam się w te kosmetyki, mówię, trzeba coś posprawdzać, potestować i się bardzo zaskoczyłam, jaki to jest ładny kolor i jaki ładny efekt robi na buzi. Także może kiedyś Wam pokażę. I to tak się prezentuje i zaraz tutaj wlecą słocze. Możecie zobaczyć od lewej pierwszy jest to Bourjois. Tutaj w środku, nawet już tutaj chyba widać, jak się mieni, jest to Max Factor. No i widać, który ma najmocniejszy pigment, jest to ten Miss Sporty, także z tym kolorem musimy sobie naprawdę uważać, żeby nie zrobić krzywdy. I ostatnie kosmetyki w tej części filmiku, moje ukochane rozświetlacze, także przejdźmy sobie po kolei. Pierwszy, którego niespecjalnie lubię, jest to Wibo Sparkling Lady. Niestety jest to dla mnie niewypał, on zostawia bardzo mocno złoty kolor, ma duże drobiny, więc chyba najlepiej sprawdzi się latem do opalonej skóry, bo na co dzień no niestety nie. O, tutaj możecie dokładnie zobaczyć, jak on wygląda. Tutaj mam jeden z nowszych i z fajniejszych rozświetlaczy, jest to Paese Wonder Highlight. Ja myślę też, że w większości znany. Mamy oczywiście lusterko. Zobaczcie, jak on tylko pięknie wygląda, cudownie się mieni. Naprawdę jeden z bardziej takich, które lubię sobie używać. I tutaj mam od Rimmela highlight w numerku chyba zero zero jeden. Tutaj w pudełeczku prezentuje się tak, tu już widać, jaką robi taflę. I oczywiście na kościach policzkowych robi to samo. Także już zaraz Wam pokazuję. O, tutaj widzicie, ten pierwszy jest to Paese i jest zdecydowanie bardziej złoty. A tutaj mamy Rimmel i on jest bardziej taki szampański, bym powiedziała. Także tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądają oba. I oba robią piękną taflę. Tutaj mam oczywiście paletkę od Makeup Revolution i Kitulec. Tutaj w zestawie mamy dwie paletki. Pierwsza jest to paletka Topper, pierwsza Base. E, jeszcze ich nie używałam, więc muszę ogarnąć, jak to się używa. Tutaj mamy takie trio, proszę bardzo. To są z paletki Base, a tutaj z paletki Topper. Także muszę dokładnie sobie doczytać, jak tego używać, żeby efekt był najpiękniejszy. Ale musicie przyznać, że opakowanie jest naprawdę <laughs> cudowne i mam nadzieję, że tak samo super się sprawdzi w użytkowaniu.
I trzy ostatnie. Mamy tutaj Bell Glow. To jest numerek zero jeden. Zobaczcie tylko, jak on ślicznie wygląda. Wyostrzy się nam, czy się nam nie wyostrzy? O, wyostrzy się. Bardzo ładnie to wygląda i robi niezłe rozświetlenie. Zresztą zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy Catrice. Tutaj macie też takie piękne żłobienie w środku kwiatki, ale już widzicie, troszeczkę się zniszczyły, ponieważ dosyć często go używam. I najnowszy Hean i stylizacje. Piękny rozświetlacz, który powstał w ich współpracy. Jak widzicie, on już jest wymieszany. A tutaj mamy różowy kolor, brązowy i taki biały. Idealny jest dla bladziochów, ale widzicie, mój już tak wygląda, ponieważ go używam i mieszam. Także już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda.
I tak, tutaj macie ten Bell, dostępny w Biedronce. Pięknie się mieni, no zobaczcie, to tylko cudowny. Tutaj w środku macie Catrice, a tutaj macie Hean i stylizację. No po prostu e, ta tafla to jest mega. No zakochałam się od pierwszego użycia.
I tak oto poznaliście drugą część moich kosmetyków. E, zostały nam jeszcze chyba trzy, czyli oczy, cienie i jeżeli lubicie lakiery do paznokci tradycyjne, to może Wam też pokażę, może nie, jeszcze nie wiem, ale na pewno pokażę Wam produkty do oczu oraz e, cienie, jakie mam. A ja za dzisiaj Wam dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście lista, konkretne nazwy i jeżeli mi się uda znaleźć linki, żebyście mogli sobie coś kupić, jeżeli Wam wpadło w oko, to Wam zostawię w opisie pod spodem. A i co? Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Pa!